Cześć, witam was wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy z GTA 3. Właśnie teraz jedziemy zrobić już ostatnią misję dla naszego zleceniodawcy, czyli Joeya. A od następnego odcinka zaczniemy już robić misję dla Toniego. Gdyż z tego telefonu, co tam jest właśnie na mapce, nie zamierzam robić. A więc co tu dużo mówić, jedziemy. Przy okazji będę uważać, żeby w nic nie walnąć. Może mi się uda jak w tamtym odcinku. A. O, jak pięknie idzie. Dobra, jesteśmy. Od razu ten filmik zaraz się wyświetli, pominę, gdyż mam strasznie mało miejsca na dysku w chwili obecnej. No i jak wiadomo, no, filmiki z Frapsa dosyć dużo zajmują na dysku. A mam dysk mały, no. Dobra, jedziemy. Co, nie będę tutaj gadać o swoim życiu i o dysku teraz, nie? Dobra. Polskie drogi. O, już jesteśmy na miejscu. Coś za łatwo chyba im poszło. No, jest na klakson. Co? Nie, nie zdążyłem przeczytać. Zmiana samochód statyczny liczba miejsc? What the fuck? Czemu dopiero teraz mi o tym mówią? A nie wcześniej, teraz muszę... Kurde. O. Dawaj się tu jakiś. O, taksówkarz. Dobra. Cztery miejsca, dobra, dawaj. Idź sobie stąd. Natychmiast. A kysz, a kysz. Do siatka do mnie leciała. Dobra. No. Jedź do banku. Aj. No i Cloud się znowu bawi w szofera. Aj, on to ma zrypane życie. Z jakiegoś wafla robi, każą mu robić, a on to robi natychmiast. Ale chociaż mu za to płacą. Dobra, jedziemy na skrót. Potrąciłem kogoś przy okazji jeszcze. Ale dobra, jest fajnie, nie? No, jesteśmy na miejscu. Nie włączać silnika, musimy szybko wejść i wyjść. A można włączyć silnik? Nie sądzę.
Co szybko, nawet jeszcze pieniędzy nie wzięli. No, pewnie. Fajnie bank obrabowali. O, już nas ścigają panowie w mundurach. Dobra. Tam była jakaś gwiazdka, a jestem fajny. Właśnie po nią jadę. Więc mam już o jedno mniej. Teraz idziemy do ich odwieźć i muszę spierniczać. No jedź, jedź szybciej. Wolniej się już naprawdę nie da. Co? Ja cię kręcę. No jednego jeszcze woli, no super, dobra, w dupie z nim. Idziemy teraz uciec albo przemalować tą taksówkę, bo strzeli mi to zaraz chyba tutaj. O. Ścigają jeszcze. Dobra, a gdzie to było teraz? Zapomniałem już. O szkur... Wypierniczaj mi z drogi, no. Zawadzasz mi tylko. O, dobra, jesteśmy na miejscu. Co? Kurczę. No, no won. No. Przesłuchają. Teraz idziemy tutaj, jak już to nie będzie, to się pogubiłem i nie wiem, gdzie to jest. I mam problem, a nie jest. O, jakie wejście intensywne. Ha. Szybciej. No i to czekaj mi zabrali, no. Oj. No. Już nas nie ścigają. Bo policja w Liberty City jest tak głupia, że jak wjedziemy do garażu, to od razu myślą, że jesteśmy kimś innym. A nam nawet nic nie zmienili. O. 20 tysięcy dostaliśmy. No jest fajnie. Dobra, wracamy. O Jezu, taka dziura. Nie no, Rockstar Games chyba byli w Polsce, jak tworzyli GTA 3. A, to jest to, co lubię. Kurczę, chyba nigdy prawa jazdy nie zdam. Jak będę miał dalej taki talent do jeżdżenia autem. Dobra. Kurczę, jechałem w kółko, zapomniałem, że mam zaznaczony dom na mapie. Ha.
W tym zagrajmy zbytnio nie musieliśmy akurat używać siły ognia broni palnej, że tak poetycko powiem. Tylko po prostu musieliśmy jechać, a więc no to zagramy było dosyć nudne. A więc dziękuję wam za obejrzenie tej kolejnej bezcennej produkcji. Pozdrawiam wszystkich moich widzów. Zapraszam do usłyszenia w kolejnym odcinku Zagrajmy w GTA 3. Trzymajcie się, cześć.